Dobrze. Proszę Państwa, tak, Krzysztof. Proszę Państwa, proszę o dokonanie dekoracji.
Wczoraj było bardzo, bardzo pechowo, ogólnie awaria od awarii, co żeśmy wyjeżdżali, praktycznie okrążenie wyjazdowe, awaria, okrążenie wyjazdowe, awaria. Czasami tak bywa w motosporcie, jest trudno, czasami umiejętności nie wystarczają, sprzęt musi nam dopisać szczęście i sprzęt nie zawieść. Limit pecha mam nadzieję, że już żeśmy wyczerpali w tej rundzie i będzie dobrze. Czas jest po kwalifikacjach pierwszy. Poprawiliśmy się z rekordem, jedziemy 1:41, bardzo niskie. Myślę, że powinniśmy jeszcze rozmienić to 1:41 i powinno być poniżej 40.